Rodzina współczesna- dylematy i kontrowersje to tytuł konferencji naukowej zorganizowanej przez stalowowolską filię Wyższej Szkoły Administracji w Bielsku-Białej pod patronatem prezydenta Stalowej Woli. Warto posłuchać, na co powinny zwrócić uwagę współczesne rodziny w kontekście narastających problemów współczesnego świata, a także co robić, by ustrzec się problemów z własnymi dziećmi.
To, co myślę, że dzisiaj jest największym wyzwaniem dla rodziców, to z jednej strony czas, to znaczy umiejętne zarządzanie, gospodarowanie czasem, żeby był czas na relacje. Myślę, że to jest dzisiaj najważniejsze. Mamy w tej chwili mnóstwo różnych kanonów wychowania, sposobów wychowania, mnóstwo narzędzi. Możemy wybierać, z czego chcemy. Natomiast kwestia zbudowania pewnej strategii swojej rodzinnej, to znaczy tego, świadomość, kogo chcemy wychować, do czego chcemy wychować i wspólny czas spędzany razem. Ja zawsze mówię, że najważniejszym prorodzinnym meblem w domu jest stół, to znaczy to miejsce, gdzie możemy wspólnie zjeść posiłek i wspólnie wtedy rozmawiać. Rozmowa, wysłuchanie, czas. Proszę Państwa, to jest coś, czego dzisiaj dzieci i młodzież bardzo, bardzo potrzebuje. Naszej obecności. I nie dajmy sobie wmówić w to, że najważniejsza jest jakość. Najważniejszy jest czas i obecność. Czasem wystarczy nawet być ze sobą. E, nawet to nie musi być, to nie musi być nie wiadomo co. Najważniejsze, żeby być ze sobą i żeby się znać, ale żeby się znać, trzeba sobie umieć poświęcić czas. To naprawdę dzisiaj jest olbrzymie wyzwanie. Zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z tymi zabieraczami czasu pod tytułem e, ekrany, smartfony. To jest kolejne wyzwanie. Proszę zauważyć, że kiedyś e, kwestie na przykład, ja nie chcę tego porównywać, bo smartfon i w ogóle internet jest fantastycznym narzędziem, może prowadzić do odkrywania świata w genialny sposób, ale jeżeli my tego nie uporządkujemy na poziomie rodzin, na poziomie tego, w jakich sytuacjach można mieć ten telefon przy sobie, w jakich nie, w jakich sytuacjach trzeba go odłożyć, jeżeli nie uporządkujemy tego, nie nauczymy dzieci, że patrzymy na siebie, kiedy rozmawiamy, ale my sami dorośli mamy z tym problem, tak? To są rzeczy, w których, to są sytuacje, w których rodzą się relacje, one są wzmacniane wtedy, dzieci nabywają zaufania, żeby dzieci mogły mieć poczucie bezpieczeństwa, a to jest tak naprawdę najważniejsze. Poczucie bezpieczeństwa dla dziecka w każdym wymiarze, tak? Czy w szkole, czy w domu, czy wszędzie jest najistotniejsze. Ono będzie miało poczucie bezpieczeństwa, jak będzie miało kogoś, komu ufa. Żeby miał kogoś, kogo, komu ufa, musi wiedzieć, że ktoś na nie patrzy i go słucha. Więc proszę Państwa, czas i budowanie relacji to jest najważniejsze.